Dzień dobry, witajcie, nowy odcinek. Dzisiaj z nami Jarix.
Witam.
Witam, dzisiaj razem gramy w tą grę. Tą, którą chcieliście.
Ale będzie zabawa.
Oj, pierwszą mapę to mamy...
Park.
No, jakiś, no tak, jakiś ten... Park... Jakiś ten...
Park przyczep.
Dokładnie.
Co to kwadratowe rośliny?
Kwadratowe <laughs> bez kitu. I to nie ma być róża. Bo nie wiem. Jak...
No to róża to na pewno nie jest.
A. Dobra, idę na sam czubek tego. Żebym stąd nie spadł. Bo to jest tak wysoko. Jak stąd spadnę, to jest po mnie. Ale nie ma żadnej chmury. Już jestem ciekaw, co to będzie.
Tsunami!
No to ja jestem czysty.
A ja nie jestem. A skąd ona leci?
Albo w sumie... Idę na drzewo.
No ej!
Na drzewie przeżyję.
Ej!
Co jest?
No bo jakiś chłop troluje!
Aha. Na drzewie tak przeżyję, to zobaczymy.
I o, przeżyjesz. A no, faktycznie przeżyłeś.
Zginąłem. Ale
O Jezu!
jakim cudem ty żyjesz?
Nie wiem.
Jakim ty cudem przeżyłeś? Co?
Mam czerwone HP.
Człowieku! Niestety drzewo to była słaba kampa.
<laughs> Jak ja przeżyłem?
Nie wiem.
Ty co zobaczysz na moje HP.
No, zaraz zobaczę, już jestem ciekaw. A ja mam takiego... Łe, jakie małe. Ej, teraz się resetnij. Jak się zresetujesz, to dostaniesz, to będziesz miał full życie.
Widzę właśnie chłopa, który ma młotek.
Młotek. Oho. No to będzie...
Kupuję sobie, biorę młotek tam.
Młotek? Ja nie biorę, ja nie jestem, ja nie troluję innych.
Nie będę trollował, tylko będę ich rzucał XD.
A. No to jak oni cię zrzucą, to ty w następnej rundzie się na nich zemścisz. Tak też możesz zrobić.
Wchodzimy do więzienia.
Idę na dach.
Co ty masz z tym dachem?
Nie wiem, lubię chodzić na górę. <laughs>
Masz lęku wysokości?
Nie, nie mam.
W sumie dziwisz się, że o tej godzinie gram. Bo zawsze gram o 14 jakby, albo o 15.
Ale ja gram od 5 waszego czasu. No bo u mnie wtedy jest 12.
A ja o 8.
A ja głównie wstaję o 11 albo 12.
Erupcja wulkaniczna.
Idę za to. Może
W sumie też to. Czekaj, zniszczę im schody. Essa, zniszczyłem im schody.
Wiesz o tym, że nie mogą wejść po tej trzymajce?
No to już nie mogą.
O, no to już teraz nie. Jeszcze tylko po drugiej stronie jeszcze jest.
O, już nie ma.
O! O masz! Coś odwaliło!
O, jest dziura.
Idę za komin chyba.
My jesteśmy w ogóle niebezpieczni, w ogóle nie jesteśmy bezpieczni.
W sumie trochę masz rację, ale dobra. Może przeżyjemy, może akurat w tym miejscu nie trafi. Eee! Który?
Czekaj, ja idę chyba do więzienia. Do celi idę.
Nie mogę tu zostać.
Próbuję zejść.
O nie!
Zeszłem, ale i tak jest tragedia.
Koło mnie rozwaliła się kula.
Ja nie mogę, spadają na mnie klocki.
No, niestety.
No to idę do piwnicy. Ja nie mogę, piwnicę tak samo zniszczona, wszystko zniszczone. Lampa poleciała.
O nie! Młotek ten. Znaczy... Ta kula z wulkanu rozwaliła mi komin. Muszę iść na dół.
Mok.
O!
O, wygraliśmy.
Przeżyliśmy. No. Takie dosyć mało na...
Czekaj, ty masz 204 przetrwania, a ja mam 88 tylko.
Takie dosyć... A ja mam 204?
No.
Tam jakiś gościu zawozi graczy na mapę.
Ale ktoś ma 300, ale ktoś ma 330.
330 jak Airbus A330.
No. Ja nie troluję.
Chłopie, ja tym samolotem leciałem 4 razy. O, ty...
Ja nie troluję.
No masz, oni już rozwalają most.
To nie wchodź na górę, to ci spadnie ten most.
Wejdę tutaj. Tutaj, gdzie teraz mnie widzisz, to tutaj mnie... Tutaj dostanę mało obrażeń.
Palają, no.
I niech jeszcze, kurde, będzie powódź, no to ja nie wiem, co ja zrobię.
No jak będzie powódź, to ich...
Jak będzie powódź, to nikt nie przeżyje. Przez tych głupich ten... Oho. No i brawo.
No i ja spadłem. Tsunami jeszcze!
Jakim cudem ja zginąłem? Nie wiem, z kurde... Dwóch długich bloków.
Trzeba wejść na drzewo.
Tak, na drzewie ten będzie git. No to teraz gratulacje dla osób, które rozwaliły ten most. W sensie to nawierzchnię. Biłem brawo.
I próbują... No i oni próbują teraz ten.
Oni próbują przetrwać. Łe!
Nie, ja zginąłem. Nie ma opcji, że ja w ogóle... Nikt nie przeżyje.
Jakiś haker podsadził gościa do góry.
No nie, no prawie nikt nie przeżył.
Ile? Trzy osoby przeżyły.
No, a to wszystko przez tych z młotkiem.
No. Oni w większości przeżyli, bo oni mieli ten, balonka. Balonika oni się mogli unieść.
No kosztuje 80 robuxów.
Tak samo jak jabłko, ale to nie ma sensu kupować tego, bo to jest ułatwienie. Wolę mieć trudniej niż łatwiej. O, nawet dwie osoby przeżyły.
Pomnik lotnika tutaj. Dwie osoby przeżyły. No to było jasne przecież, no bo wiesz.
Przez tych trollerów, kurde, głupich.
Jeszcze szklane biuro.
No.
Ja Nie no.
Będę pierwszą osobą, która wejdzie na dach.
Ja nie troluję. Znowu chmur nie ma, to co to będzie?
Może to być powódź.
Była już.
Nie, to było tsunami.
Ale w sumie to nie ma prawdopodobieństwa na powódź, bo powódź by były chmury.
Nie, chyba... A w sumie racja, chyba racja.
Nie.
No.
Powódź by były chmury.
No. No oni...
Trzęsienie ziemi.
A ja jestem na dachu!
No to gratuluję użytkowniku.
Jest... A nie!
O nie, o nie. Spadłem. Żyję, żyję. No nie.
No ja mówiłem, że trzęsienie ziemi jest...
Ej, zobaczcie, zobaczcie, ja mam HP. Jestem koło ciebie.
Na szczęście ten z młotkiem nie przeżył.
No i bardzo dobrze, karma do niego wróciła.
Wiesz, że ty ten zaraz ten.
No właśnie widziałem to. Kontroluję siebie.
A ja mam całe HP XD.
Mhm. Ty jesteś cały. Ja mam prawie loła.
Bo mówiłem, że może być trzęsienie ziemi.
No i miałeś rację.
Trzęsienie ziemi. Ale dużo przetrwało.
Mm. No. Teraz ten gościu nie ma co... Nie ma... Jakim cudem ja zginąłem? <laughs> Proszę mi to wytłumaczyć.
Budynek się chyba walnął.
No, może. Ten gościu z młotkiem, ten żółty gościu z... No. Mów.
Ale patrz, co tu się dzieje z tym budynkiem.
No widzą się cały rozwalił.
On już nie żyje.
Tylko ten gościu biega z tym młotkiem, ten w żółtej koszulce i nie ma nie ma czego zburzyć.
Przeżyliśmy.
Niestety nie.
Nie no, co to są za hakerzy?
<laughs>
Skromna siedziba.
O, to jest do spalenia. Przez to, że zablokowali nam czat.
Oho, chmury.
Przez to, że zablokowali nam czat, to musi być zburzone.
Chmury.
No, i idę od razu na schody, zanim, póki jeszcze tego nie rozwalili. Bo oni tutaj głównie schody rozwalają.
Może być burza grzmotowa.
Może być... Może być też, nie wiem, powódź.
Też, ale raczej nie. Pasowy deszcz!
Kwaśny deszcz. Co oni tu zrobili? Oni schody rozwalili całe. Tu już wszystko przysiąkło?
Nie no, my zginiemy.
Podłogę!
Każdy jest w bazie, o, siema.
Oni rozwalają podłogę!
No daj spokój, no z nimi się grać nie da. Jest dziura obok ciebie.
No ale jeszcze ten, jeszcze nie...
Ej! Ej!
A ja zginąłem, nara.
Ja mam bardzo mało... Ja też zginąłem. Co się w ogóle stało? Mnie dosłownie przygniótł klocek i ja zginąłem.
Dzieje.
Mhm.
Się tak tyle. Jak klocki tam latały, jakby tornado jakieś przechodziło.
No tak, mnie klocek przygniótł i zginąłem.
No to pewnie przez tego hakera, co tam lata.
No, bardzo możliwe.
Stacja zniszczenia.
O, dobra.
Tam lokomotywy.
I bet. Jestem w ciuchci. No nie, no. No już zablokowali pociąg. No gratulacje. No masz, się jeszcze przewrócił.
Din. O, no to otwieram szlabany. Przed pociągiem.
Ej, pociąg wywaliło.
Strzelił go w kosmos.
<laughs> Ten haker pewnie to zrobił. No bo kto inny.
No kiedy przyjedzie jakiś pociąg? O, jedzie.
Ogień.
Ogień. Din, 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 din.
Jest w wagonie na cargo. Dym, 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 dym. <laughs>
Din, din, din.
Co się ze mną dzieje? Ej, chodź do przejścia, chodź do przejścia.
Ja wiem, ja wiem.
O, jest ten, ale to nie działa, bo jest poza torami.
Ale ogień.
Daj spokój. No dlaczego?
Ej, tory za ten.
Ej, bo oni platformę niszczą.
Jaką platformę?
No zobacz, ten gościu to niszczy. Co za zdrajca.
Jeszcze trochę to potrwa, zanim to zniszczę.
No. O dobra, ja sobie na tym siądę.
Co?
I zaraz na tej mapie zostaniemy. Zobaczysz.
Ja też chcę. Ale ja nie mogę, bo tu jest taki mało.
O nie, nie! No to gratulacje. Oj.
Co się stało?
Bro. Dobra, ale to już chyba była ostatnia runda.
Tak.
Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!
A.